No cześć, jesteśmy właśnie na festynie Warsaw Comic Con i chciałbym dać wam odrobinę instrukcji co do tego, jak się tutaj poruszać, żeby znaleźć to, co należy. Bo wy prawdopodobnie nie macie pojęcia. Tu jest takie stoisko. Stoisko nazywa się Yatta i mają takie jakieś chińskie zupki i komiksy z Demlandu. Jeżeli zobaczycie chińskie zupki, to zaraz obok prawdopodobnie są jakieś komiksy z Demlandu. Mają naprawdę duży wybór tego towaru. Tylko Dębskiego tutaj nie ma. A gdzie jest Dębski? To może zaraz znajdziemy, poszukamy, zobaczymy. Tutaj musicie instrukcja. Jeżeli jesteście blisko Nintendo, to jesteście blisko moich komiksów, bo Yatta jest zaraz obok Nintendo. Przechodzimy sobie tutaj. Jakby co, to tutaj musicie minąć cały ten złom. Ten złom jest dobrym punktem obserwacyjnym. Zresztą akurat ten festyn jest o tyle fajny, że tu jest dużo takich punktów, bo ja myślałem, że ten smok, na mapie to było opisane jako smok. Myślałem, że to będzie stoisko jakiegoś, nie wiem, jakiegoś sklepu smok z planszówkami. Nie. To jest smok. To jest po prostu kurwa smok. Więc mijacie go, idziecie dalej. Czekajcie teraz. Pracuję, dziękuję. No, mijacie tutaj i idziecie do takiego miejsca, o którym ludzkość zapomniała, czyli dział komiksowy, regularna trupiarnia. Tutaj mijacie następnego smoka, to też nie było stoisko. Tak sobie pomyślałem właśnie, że to odrobinę ekstrawaganckie mieć dwa stoiska smok obok siebie, na samym środku jakby przejścia. Ale to jest smok. To jest smok. Idziemy dalej. Wszystko będzie na pewno bardzo dobrze. Tutaj widzimy już, że zaczyna się dział komiks, tutaj są warsztaty. Warsztatów nie ma. Nie będzie. Komiks, proszę bardzo. Tutaj odbywają się spotkania i tu też będzie moje spotkanie, więc miłego stania na korytarzu, bo wszyscy się nie zmieścimy w środku. I skręcamy tu i oto jesteśmy. Szanowni Państwo, może komiks Blair? Nie ma. Może komiks Demlandu? Nie ma, przykro mi. Na pocieszenie to Incognito, to Zgroza, to Dinomania, to Lis. Wybierzcie sobie. Otrzyjcie łzy sobie lisem, bo Dębski nie przyszedł. Dębskiego nie było. No na razie jest jakby czwartek, więc jeszcze dało się jakoś przejść i oddychać, więc mam nadzieję, że to wam odrobinę jakby pomoże to ogarnąć. Kupujecie na stoisku Yatty, mijacie złom ze Star Warsa i Smoki i dochodzicie do pustego stolika tutaj, żeby płakać. Dziękuję uprzejmie.